Jad się kondensuje. Jechałem autobusem wielkości tej sali. Wszyscy mieli takie twarze, jakby gówno ssali. Dość dokładnie, przepraszam, jak tu teraz właśnie. Czekałem, który pierwszy odważy się wrzaśnie. Spierdalaj do kierowcy, który rzucał wozem. Przycinał ręce drzwiami i miał taką pozę, jak gdyby służył w ZOMO i uprawiał zen. Jad się kondensuje. Jad się kondensuje. Dym z silnika poddusza nas jak w gaz komorze. Spierdala, nikt nie krzyczy wokół jęk o Boże. Bo to już nie autobus, ale łódź podwodna. Gra muzyka Beatles, zbliżamy się do dna. Na dnie przystanek, kontrola sprawdza dokumenty. Już śluza otwarta, emigrant w odmęty. Rzuca się popychany przez w tył głowy strzał. Jad się kondensuje. Jad się kondensuje. Pora by znaleźć jakieś antidotum na ten jad z kierownicą i kierowcą batem. W przestrzeni pilnowanej, w układzie zamkniętym. W tym ciele organizmie trzeba znaleźć wentyl, bo już się podusiło, zatruło, zgnoiło. Trzy czwarte pasażerów i nawet nie wyło, bo im z łaski kierowca rzucał w paczkach tlen. Jad się kondensuje. Jad się kondensuje. Jad się kondensuje. Jad się kondensuje.